Every time that I slip, I wanna run away.
Siemano, jestem Bauwan i na wstępie tego odcinka chciałem was przy, przeprosić za to, że nie było odcinków przez dwa tygodnie. Powiem wam szczerze, mi się kurwa nie chciało nagrywać tych odcinków, nie miałem ochoty ani na siłę. Żebym nie przeciągał, lecimy z tym odcinkiem. W poprzednim odcinku pokazałem, do czego służy flash. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak go dokładnie rzucać. Ustawiamy się na longu na mapie Dust i rzucamy tą ściankę dokładnie, którą pokazuję celownikiem. Rozpędzamy się i rzucamy tak mocno, żeby on się odbiła i oślepiła nas. Przy okazji tamtego snajpera, który będzie stał, stał tam, i tu będzie wychodził ziomek, i tu będzie stał, i tu. I to, i to była pierwsza ciekawostka. Drugą ciekawostką jest rynek Steam. Pewnie każdy z was marzy o jakiejś kosie, skinach powyżej dwudziestu euro. To jest możliwe. Wystarczy, że opierdolisz kogoś z twoich znajomych, a później powiesz, że to nie ty. Teraz wam powiem nietypową ciekawostkę, mianowicie pies, który szczeka, gdy podejdziemy do drzwi. Było niegłośno na polskim YouTubie, ale na pewno takiej wersji nie słyszeliście, którą zaraz usłyszycie. Oczywiście w tej ciekawostce nie chodzi o to, że zmarła opiekunka psa, natomiast że pies znalazł sobie ładną sukę i zapina ją jak ten ziomek na wieży. Myślę, że odcinek wam się spodobał i zostawicie fakera w górę. A ja teraz spierdalam z komputera. Trzymajcie się, elo.